Końcówka sezonu. Dużo walki o pierwsze miejsce w Premier League. Czy uda się wyjść bezpośrednio, bez baraży? Tego dowiemy się w tym odcinku. Oglądajcie. No to się nic nie zmienia, mam dalej same remisy. No i co mam powiedzieć, no. Może się coś zmieni zaraz, no. Okaże się. Okaże się. Jakieś zmiany moja. No leć tam do Szanghaju normalnie. A ty do Almerii. Dobra. Griffiths. Aha, to już zrobiłem. Maja. Okej. Nowy plan dla Milika, no spoko. Czekajcie, jeszcze tu sprawdzimy. Się jeszcze rozwinie, kurde, z nami on się rozwinie. Taki plan dla Milika trzeba nowy, oczywiście, że tak. Tak, plan treningowy. Arkadiusz Milik. Skupienie na kondycji, no i tak. Maja. Skupienie na szkoleniu. Okej. Nie, no nie idziesz nigdzie, nie ma opcji. To był duży transfer i my zostajemy jak jesteśmy. Walimy ich na łeb. Milik. Brameczka, please. I zero zero, no to jest hit. Z przesady, ile jest remisów, ty. To jest niemożliwe. Naprawdę to jest niemożliwe. No, F A Cup. Moja, dogadałem wypożyczenie. No idź tam. Idź tam. Nie chcemy was tutaj. To jest hit, że my nie możemy bramek strzelić. To jest niepojęte po prostu. Raport przedmeczowy. Co F A Cup. No, musimy tutaj wygrać, bo jeszcze nas wywalą. Runda trzecia, ale no co. Przejść do meczu i zmiany musimy zrobić. Niestety nie zagramy tak. No Taylor zagra. Tak. Zagra sobie. On zagra. Zagra sobie z Cole. Grantem się zmienią. Ma jeden, ma zero. A teraz? jeden zero. O, to niech tak będzie. Milik zostaje? Nie, Maja dostaje szansę. Zobaczymy. Cisza, ale no udało się. Grant, Satoka, Rich, Maja. Wow. Wow. Też przechodzimy dalej, jakiś plus. Bristol City u siebie. Okej, kto odchodzi? On, no on miał odejść, więc luz. Niech se idzie chłopak. Się rozwijają dzieciaki. On też niech idzie się rozwijać.
Kręcimy, kręcimy. Dobra. Tak, wypożyczenie, coś tam, spoko, loko. Co, w końcu ktoś normalny się trafi, czy same kasztany dalej? Okej, okej, rozumiem, rozumiem. No dobra, chodź ty. Będzie. Nie, do Southampton nikogo nie dajemy na pewno. Było trzydzieści potem sprzedaż i zdobywanie nagród na turniejach. No spokojnie, kurna. Dobra. Teraz zapomniałem, co chcę zrobić przez was. Deale. Już zapomniałem, więc niech się kręci dalej póki co. A, Brignolego nie chcemy, więc luz. Przejść do meczu. Maja chce zagrać, możemy zrobić tak. Tak, Maja zagra, nie. Maja. Pasnik, a ty? Proszę Milik. Esian. Milik na Esiana sobie poradzi na pewno. Dziwne, że ma minus jeden. Co Milik i Grant z bramkami. Wreszcie strzelił, tak? Ile można było na to czekać. I tu jest mocny mecz z Evertonem. I mam nagrody z turnieju, tak jak chcieli. dwanaście baniek. No nie dla nas to. Plan rozwoju. Bardzo fajnie, że się rozwija. Trochę wolno. No dobra, dawaj tego rozgrywającego, niech ma. Niech ma zawodnik nasz. Raport przedmeczowy. Mają ekipę mocną, nie ma co gadać. Ja sobie tak. Prawy napastnik. Lewy napastnik. Wchodzi Maja. Ty na ławie będziesz póki co. Martinez zostaje i cztery dwa dwa dwa. Albo cztery cztery dwa, jak to woli. dwa jeden. Martinez strzelił i Milik. No i Milik się spłaca powoli, bo Everton walnąć jest bardzo ważna rzecz. Akurat w tym. F A Cup czwarta runda. Ajaj, przejście gdzieś. Nie, on nie musi nigdzie odchodzić. My nie potrzebujemy akurat tego transferu. Wiem, mamy siana, mamy coś? cztery miliony. Nie. Rezygnujemy chyba z transferów. Niech to leci sobie powolutku. Zobaczymy, może ktoś coś tam od nas będzie chciał, jakiś mocny zawodnik. Łony wypożyczony. Ale Rymco. My chyba nikogo nie chcemy, tak mi się wydaje. Niech to się kręci.
Do końcówki. O, Firpo ktoś z Everton. Już, już, już biegnę. Debile. Nienawidzimy Evertonu. Są naszymi rywalami, nie ma opcji, że będziemy ich lubić. Lis też przeszedł. Dobry. Dobra. Kręć, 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 maleńki. O, on, do, no do Soton nie pójdziesz, no nie ma opcji. Jakby ktoś chciał, to spoko, ale nie ma opcji. No i też pewnie nie chcą do tych klubów iść, bo po co mają iść do słabszych klubów, jak my tutaj awans robimy z pierwszego miejsca. Na luzie ich walimy. Dobra, musimy awansować teraz w tym. No, on może grać, a tutaj jeszcze sobie wejdzie nasz zawodnik on. Prawą nie, na lewą też nie. Teraz Soko sobie... Albo nie, sobie nie gra, on niech zagra tu. Git. Wygrywamy, na spokojnie. dwa dwa. Czyli co, będzie powtórzony mecz? Chyba tak, co? Ale Milik z brameczką, to jest jakiś plusik. Co miesięczny raport. Okej, jako wzięliśmy dopiero co? Hmm. S P O. Chyba S P O lepsze. Zobaczymy. No może. <coughs> Mocny mecz. Casadei, Hammer. No mega mocną pakę mają. No, gramy tak. Maja, Milik. dwa jeden. Mura i Strójk strzelił. Milik bez bramki, no ale nadal wygraliśmy w końcu. W końcu wygrywamy z tymi zespołami. Nadal trzecie miejsce mamy, bo tyle zepsuliśmy tymi remisami. jedenaście walonych remisów. Tragedia. Dobra. Trzeba zmienić niestety. Niech sobie zagra on. Przecież tutaj z tych strzelał. On strzelał. A no nie. On niech zagra. No. Milik niech odpocznie. I co? I na dziurę. Tragedia. Everton chociaż zremisował, taki plus jest. Czy Everton jest u góry? Nie wiem. O. Musimy znowu z nimi zawalczyć. A tu nic nie zmieniam, próbujemy tak jak jest. trzy zero. Milik z bramką, Soka, dobra. Udało się.
Już będzie chyba jedna ósma, co? Dobra. Liga, raport przedmeczowy. Środkowy obrońca niby tylko ciekawy jest u nich. Na Firpo może zejść na luzie, bo tutaj ten ziomek, on coś tam gra, więc nie jest źle. I co? dwa zero, spoko. Skof i Milik. Dobrze, Milik bramka za bramką, bardzo dobrze. Fajnie się tutaj wpisał w końcu w tą rolę strzelca wyborowego. Travis Scott w środku pomocy z kapitan. Dobra. Milik zostajesz. Tutaj wchodzi ten ziomek. Jest zmęczony, ale Skowa weźmiemy. C L S minus jeden, ale sobie poradzi. Wkurwiony jest, ale da radę. jeden zero, dobrze. Skow jak zagrał? osiem zero. No mówię, no wkurzony, ale wiedziałem, że sobie poradzi i tak czy tak. Nie ma co się martwić takimi rzeczami. Bellingham teraz, tabela jak? Trzecie miejsce mamy. No Everton mocno odskoczył, więc o drugie miejsce będzie pewnie walka. Bielik jest, Dembele. Wcześniej tego Krystiana nie widziałem. Nie zmieniamy nic, lecimy. No i dwa zero. Skow strzelił, Grant strzelił, fajnie. Można wejść w statystyki, zobaczyć, jak sobie boki radzą. No tak po kolei patrzymy. Bramkarz fajny, teraz tak lewy obrońca. No lepiej od niego, ale to mniejszy zakres. No jak on sześć sześćdziesiąt, sześć siedemdziesiąt. Okej, to i środek obrony spoko. Prawa obrona też spoko. Tak S P D sześć i pół, sześć dziesięć, no sporo gorzej, więc dobrze nie gra. sześć trzydzieści dziewięć, okej. siedem coś, sześć i pół, sześć osiem. Dobra, lepiej. jedenaście bramek już ma, okej. Milik siedem dwa, dziesięć meczów, pięć bramek, ma dwadzieścia siedem meczów, osiem bramek. Milik dużo lepiej, no. dziewięć dwa, no. Milik dużo, dużo lepiej od Mai. No niestety, Majka. Dobra, co się dzieje? Skok, żadna transferu. No dobra, no. To do ewentualnej zmiany pozycji. I co? Plus jeden? Nie. dwanaście ma to, no. Niech to robi na razie. Skoro chce odejść, to chce, no. Nic się nie dzieje. Miesięczny raport zwiadowczy. Ktoś ciekawy, czy nie? Chyba nie. Dynamika, dynamika, lecimy. Play mode. Co tam strój tam gada ciągle? Jest kapitan nasz, nie? Spokojnie, damy radę, panowie.
Wszystko dobrze idzie. Tabela jak wygląda? No, trzecie miejsce, pykniemy play mode. Będzie luzik. Raport, Whittaker, Forshaw. Wszystko dobrze wygląda, tylko musimy to wygrać. I przegrywamy i o chuj wam chodzi. Jakbyście nie przegrali, to byśmy byli wysoko. To jest tylko i wyłącznie wasza wina, no. Nie chcecie grać. Runda piąta teraz jest jeszcze nieźle. Crystal Palace w rundzie piątej. I co? Nie wygrywałem trzy jeden. Sotoko, Sissoko, Milik. No i git, no. F A Cup do góry lecimy, jakiś plus chociaż. Runda piąta, fajnie. Q P R. Co, mamy stratę trzech punktów. No musimy z nim wygrać, no nie ma innej opcji po prostu. Milik zmęczony, ten zmęczony, no. Taylor. Gdzie jest? O, on. To jest Milika Maja. Maja, masz szansę teraz pokazać, że dajesz radę. dwa zero. Grant i Sotoka. Maja dalej bez bramki. Nie wiem, co powiedzieć tak szczerze. Watford remisuje. Czy Watford nas obchodzi? Nie. Okej, oni zremisowali nad nami, jakiś plus jest. No co, no musimy wygrywać wszystko, no i będzie git. Raport. Juniorek, dobra. No nie zmieniamy nic i co? dwa jeden z Kofi Mura. Fajnie. Coś się dzieje, coś się dzieje. Runda szósta F A Cup. Gram z Manchesterem City. Okej, raport o juniorach, spoko. Przypomnienie. Dzięki, że mi przypominasz o takich kasztanach. Nie wiem, co bym bez siebie zrobił. Sztoły, potrzebować? Nie, no. Dobrze. I z City gramy w szóstej rundzie. No i co mam zrobić? Do jednej ósmej mamy awansować, jak z City gramy w szóstej rundzie. No i co? Gramy na nich, co przegramy, no co innego, no pięć zero. No nie, nie było co patrzeć, było wiadomo, że tak będzie, no. To wchodzimy w zadanie i co? A, to jedna czwarta była. To szósta runda czy jedna czwarta? To mega dobrze nam poszło. Kurde. O co chodzi? No nie sprzedajemy póki co. Tu jest git. To ściągniemy jakiegoś ziomka zaraz. Możemy już go wziąć ze szkółki w sumie. Żeby nie było problemów. Tak, do drużyny seniorskiej. Plan treningowy, niech ma ten plan. Tak, niech ten plan ma. Gites. Dzień meczowy. Jedziemy z nimi. Mhm, Milika nie ma. No to będzie problem, żeby pojechać, ok.
Nie tylko Milika nie ma, więc mamy małe kłopoty, tak szczerze. Maja, dawaj. No co, próbujemy. dwa dwa. Zajebiście. Fajnie, że nie ma Milika w kluczowych meczach teraz. Mega. Mega pomysł. Zajebiście po prostu. Już Milik wrócił, zmęczony wrócił. dwa jeden. Sotoka i Milik. Tam by Milik też pewnie strzelił, by nie było problemu, a teraz gówno. Everton chociaż zremisował. Z Watfordem gramy. Trzecie miejsce, kurde. Mamy mecz do tyłu, no jak pykniemy Watford, to jest dobrze już. Nie zmieniam nic, no co? jeden jeden, no ciężko było. A Milik z bramką chociaż. Milika nie ma co zmieniać, on musi grać cały czas. Co, siedem dziewięć, no. Ipswich. No do meczu, no co? Milik musi grać, nie ma innej opcji. Tu może wejść ten Skow. A tu może Taylor wejść. A tutaj może wejść ten. Nie grają. dwa dwa, no i hu. Everton też remisuje, ale to nam nic nie daje, że Everton remisuje. A ci też zremisowali, dobra, jakiś plus jest. Przejść do meczu. Czekajcie, zrobię tak. Milik tu. Ty tu i tu wejdzie ten ziomek. Milik na ławkę za niego. O Boże, Skow to jest zmęczony, to niech wejdzie ten. Ten na prawą i sobie obejrzymy ten mecz. Jeżeli będziemy zmiany robić. Potem Milika wpuścimy i tak dalej. A pierwszy mecz u nich oglądamy, ale zobaczymy. My na biało, oni na niebiesko i zobaczymy. Maja to jest zmęczona. Ładnie, ładnie. Dobra próba. Sotoka. Dobra, pykniemy ich na luzie. A ładnie, tam na trybunach jadą mocno. Jest moc. No, boki obrony fajnie chodzą, póki co widzę. Tak jak powinno to wyglądać. Dobrze. Póki co, no jedziemy z nimi. Jeszcze nie zrobiliśmy nic bardzo mocnego. Oj, oj, oj. Się zakręcił. Widać, że ci, te boki obrony się czują pewnie, ale czasem się zakręcą. Dobra. Spokojnie. Mm, zajebiście. Jak takie coś wpada? Są jajca jakieś. Oj, oj. No widzicie, jedziemy i tracimy bramkę z dupy. To chyba tak zawsze wygląda, mi się wydaje. Dlatego mamy problemy.
Kurde, co to było? W połowie będą zmiany, bo to nie ma co gadać nawet. Jest nie najlepiej. Ojej. No, gdzie oni się chowają w ogóle? Dobra piła Grant, ale gdzie oni się chowają? Milik wchodzi. Martinez. Tak. Tak robimy i grają. Zobaczymy, czy Milik pomoże z tym. No jazda, jazda, panowie. Więcej miejsca po lewej jest. Dobrze, dobrze. Kurde. Problemy się robią. Nie. Swift może wejść. Do Sissoko i... No tak. Idź tutaj. Idź na S P O tutaj. Idziesz tutaj na S P K i to niech ten Sissoko gra. Coś jeszcze. No Grant może iść wyżej. No. Lewy skrzydłowy, ty. C L S-a, no. Jak tu stracimy, to już jest po meczu, no. Dobra. Jak tutaj nie wygramy, to będzie problem już. A jak przegramy, to już w ogóle. Dobrze. Trzy bramki. Zarządzanie zespołem. Niech on sobie wejdzie. Ten by mógł wejść za... Nie no, za niego nie może wejść. Tu musi wejść Martinez, tu może on wejść za niego. Niech wchodzą, no i zobaczymy, czy się uda, no. Jeden punkt nam duży nie daje. Uff. Tak w skrócie uff. Ja pierdzielę, co ty robisz? Jaka tragedia to była, co on zrobił? I kontra, kontra. Czerwoną kartkę dostał i my jeszcze pewnie stracimy bramkę po tej czerwonej kartce, nie? To jajca będą. Grałem w jednego mniej, a my nie potrafimy piłki zabrać. To jest hit po prostu. O Boże. Dobra. Milik, brawo. Leć, leć, co to jedź. Strzelcie, Milik, please. Please.
Ja pierdzielę, no. Tragedia. Kurna tragedia. No co, jesteśmy w dupę, no. Nie wyjdziemy z tego. Pierdzielę, no. <sighs> Nic nie zmieniam, nie chce mi się tak szczerze. dwa zero, Grant dwie bramki, no. Grant najwięcej ładuje. I co, jak tabela wygląda? Mam trzecie miejsce, pięć punktów straty, no. No jesteśmy w dupę, no nic już się nie zmieni. Mega tragedia jest. Sissoko już czerwoną dostał. Chodź ty, ty leć tu. Tragedia. Dobra, podsumowanie. Co będziemy mieć? Baraże. Potrafimy z Crystal Palace wygrać i nie potrafimy w lidze z jakimiś kasztanami. No baraże mamy, no ale już w dupę, no. Ten mecz jest w ogóle nieistotny. Milik dwie bramki, spoko. Trzecie miejsce, no. Baraże gramy. No nie, jeszcze gramy, okej. Zobaczymy. Sissoko, Grant, okej. Dobra, ostatni meczyk. Szanse są, ale znikome. Najwyżej baraże będą, no co? I co? To standardzik. Lecimy. Hmm. No i podsumowanie to jest. No niestety nie wyszło, ale no trudno. Spróbujemy swoich sił w barażach. Dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, suba i komentarz. Yo.